Biega za mną. Dostanę zasadzkę w plecy. <laughs> Dostałem. <laughs> Za 4K chyba.
Tak wiele ścieżek życia przejść, czy to przeznaczenie me? Szamanów królem być, szamanów królem być. Jeśli w sobie to masz, jednym z nich się stań.
Siema, tu Radaś, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. 25 odcinek, a ja się witam z wami w każdym odcinku tak samo. Nie wiem, myślałem nad innym przywitaniem, ale za cholerę nie potrafię go wymyśleć, więc zostanę przy tym przez kolejne 25 odcinków. No i tym razem na początku nie zaspoileruję, co będę robił przez cały odcinek, bo wtedy po prostu to wyłączycie, stwierdzicie, że jest nudne, a tak to obejrzycie cały, wtedy stwierdzicie, że jest nudne i dopiero wyłączycie. Także zapraszam do oglądania, no jak widzicie tutaj zadyma się już zaczęła. I więcej nie powiem. Enjoy.
Run.
Nie, ten...
Jak mogę, to bufnij.
Ja mam rozpro cały... A nie, ciebie mogę bufać, jak mam rozpro.
Tak.
No tak.
No, dlaczego byś nie mógł?
Ale czad. <laughs> Radaś znowu się czegoś nauczył.
Nic nie wiedziałeś?
No nie, ja myślałem, że jak mam rozpro nad głową, to nie mogę.
Bufnij, Radaś.
Nie ma czasu.
Rzuć mi creepa.
Nie ma czasu. <laughs>
<laughs> To nie ma czasu i biega i taliki napierdala.
No co?
I chuj, idę do kółka, dopóki mi rozpro nie zajdę, nie wyjdę stąd, pierdolę to.
<laughs>
No przed chwilą ci było fajnie.
Dobra, już hitek we mnie biegnie.
Już Quantum do ciebie leci. <laughs> Ja.
Ja pierdolę.
Mistrzostwo. O, hitek na kryciu. Fuck. Ej, w ogóle Metin jest bez sensu. Tu się postacie napierdalają na życie i śmierć, a te pety tak sobie latają. Taka sielankowa atmosfera. Tu sobie boczek, tu jakiś pieszczoch sobie lata, razadorek.
I Boczek ma 3 dni, 16 godzin.
Tu Radaś Boczuś sobie biega, Tails Boczuś. I tak od miejsca do miejsca.
Bania.
<laughs> Rzucił rozpro i takie. Taki zadowolony, nie? Chciałbym Quantuma słyszeć, jak rzuca te rozpro komputowi. Tak, ho, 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 bum.
W końcu zrobiłem jakieś EQ, cokolwiek.
No ja dalej apsów nie mam i jeden wachlarz, ale chuj, coś bije.
We wanna be all saints, trying hard to be someone else. All we want is please, giving us, giving no time to breathe. This is our identity.
This is our identity. When we're under a summer sky, we can't help it, we're by your side. In the end, when the winter comes, we turn our backs, we can't help, we're gone. This is our identity.
Dobra, czyli emocje, pościgi, wybuchy już były w pierwszej <laughs> części filmiku. O ile można nazwać to emocjami. Nie no, zadyma była ok. Także pozdrowienia dla oposów, którzy przyjechali do jinno się pobawić. Tu już widzicie na załączonym obrazku, jak John otwiera skrzynki Melej. Także pozdrowienia dla niego i dla Akemi za to, że nam to udostępnili. A za chwilę będzie otwierał niecałe 400, to chyba 370 srebrnych okejek. No i jakbyście jeszcze nie byli przesyceni openingami z okejek srebrnych, to później będzie kolejne 350. <laughs> Miałem nie spoilerować, ale trudno. I tak to zaraz zobaczycie, także porównajcie sobie drop, napiszcie, co sądzicie i czy w sumie się to zwraca. Jakby kupować takie skrzynki po 10 kk, bo po tyle akurat chodziły w trakcie eventu.
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill. My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
W ogóle miałem takie postanowienie, że będę w tym odcinku bardziej energiczny, ale jak widać, słychać, <laughs> może nie za bardzo wyszło. I tak się zastanawiam, czy to nie jest wina Metina, no bo na dobrą sprawę, co można energicznie komentować przy otwieraniu 350 skrzynek. Także zastanawiałem się, czy by nie zacząć nagrywać czegoś innego na kanale. Nie wiem, jakiegoś single player, coś, no coś takiego może lekkiego, ale żeby zobaczyć na początku, czy się przyjmie. Wiem, że o Lola pytałem was kiedyś, ale stwierdziliście, że nie chcecie. Także, a do tego tematu jeszcze wrócimy, bo LOL to jest dobra gra. <laughs> Także jak macie jakieś inne pomysły, co bym mógł ciekawego nagrywać, napiszcie mi w komentarzu albo w grze. Wezmę na pewno wszystkie pod uwagę. No a w tym odcinku byłoby to wszystko. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, na razie, hej.